Pyk, pyk, pyk. Oj, tam poli- policja stała tam. Pięć tysięcy! Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj odcinek ze śledzenia e, graczy, czy oglądania po prostu jazdy swobodnej po mapie i oglądania, gdzie jeżdżą gracze, jak się zachowują, czy jak boty, czy nasza teoria o tym, że niektórzy gracze to boty, to czy pasuje tutaj. Zobaczymy w dzisiejszym odcinku oczywiście. A wam oczywiście przypominam, jeżeli odcinek się spodoba, możecie śmiało zostawić łapę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, zostawić subika, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, wpaść też na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. I jakim samochodem będziemy śledzić? Może będziemy jeździć tym gorszym, starszym B M W. Proszę bardzo, niechaj będzie. O kurcze pieczone. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No to chyba ni-, nic z tego samochodu. Trzeba przenieść samochody oba. O, dobra. Super, już jest zrobione. Już jest robota zrobiona. No to teraz tak, wchodzimy sobie tutaj i czekamy po prostu. Daję awaryjki i czekam, proszę państwa. Czekamy na pierwszą osobę, którą będziemy dzisiaj śledzić. Zobaczymy, gdzie będzie jechać, w jakim celu, jak y, będzie jechać, czy dobrze, czy będzie y, przekraczać prędkość, czy będzie się dostosowywać do znaków. Wszystko dzisiaj zobaczymy. E, oprócz nowej drogi prawdopodobnie będzie nowy spawn tirów, e, pisaliście pod ostatnim odcinkiem. I nowe naczepy na paliwo i coś jeszcze na cysterny. E, ale tutaj ktoś napisał od razu, że to będzie później jednak, a nie teraz tej aktualizacji. Eee, a, ta B M W z czymś na czole, jak ty mówiłeś, to był w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach admin lub moderator. Może być, ma być w P C D autostrada, ale to właśnie o tym to już słyszałem. Droga D W dwieście pięć, a nie autostrada, okej. Szybkie wyjaśnienie. Eee, możesz wiatrak kupić za trzysta złotych i po problemie. Eee, ja nie chcę was tutaj pouczać, ale wiatrak, on tylko troszeczkę rozwiewa to powietrze, nie? Jeżeli nie ma odpowiedniej cyrkulacji, jeszcze lepszej, lepszego przewiewu i nie ma to za, za bardzo ujścia, to wiecie, to fajnie, to minimalnie coś da, bo ten wiatrak już od jakiegoś czasu u mnie cały czas działa, nie? Tylko że wiatrak nie schłodzi wam powietrza normalnie, nie? Wiatrak wam da troszeczkę tej, tej cyrkulacji, ale jak macie na przykład zamknięte okno, zamknięte drzwi, to wiatrak na dłuższą metę nic nie daje, bo to, ta temperatura się utrzymuje. To nie jest tak, że wiatrak schładza wam. Tak samo zwykłe jakieś rzeczy, takie wentylatory czy, czy coś takiego, zwykłe we-, jakieś e, zamrażacze, nie wiem, powietrza, jak, nawet jak to nazwać za bardzo, też dużo nie dadzą e, bez wyjścia ciepła, nie? Jeżeli coś ma generować chłód, to gdzieś musi generować ta maszyna ciepło, nie? E, I zazwyczaj jest ujście przez taką szparę do okna lub mm, po prostu na zewnątrz do tyłu, nie? Że wali takim gorącym powietrzem. No ale u mnie, no niestety, nie, nie są to metody, których, z których mogę skorzystać, bo coś takiego bym sobie kupił, nie? Taki właśnie klimatyzator, yy, który stoi, nie trzeba nic montować, tylko wystarczy taką jakby taką płachtę rzucić, no po prostu wiecie, jest rura, która wychodzi przez okno na zewnątrz i tam wychodzi ciepłe powietrze, a dzięki temu wam to schładza jakby pomieszczenie, no ale no u mnie niestety takie coś nie ma racji bytu. A zwykły wiatrak dużo nie daje, aczkolwiek i tak chodzi. Czasem jak mi podwie, podwieje, to może przynajmniej takie plus zero jeden do komfortu mi doda, ale to tyle, bo ogólnej temperatury on niestety nie zbije, no i to jest ten minus. Dobra, szukamy kogoś, za kim moglibyśmy pojechać, ale problem jest taki, że tutaj ludzie gdzieś poznikali akuratnie. Ten chłop to tutaj już stoi chyba dwa lata w tym miejscu. Dobra, mamy maluszka, ty. Mamy w końcu maluszka, za którym możemy pojechać, więc to robimy. Proszę bardzo, pyk. Jezu, ta zmiana biegów to mnie dobija, bez kitu. Dobra. Co tutaj ktoś robi w tym samochodzie? Okej. O co, o co chodzi? Ty! Zostawienie samochodu na chodzie, na środku drogi, mam wrażenie, że trochę nie jest fajną opcją. Dobra, to może tego z tyłu zgarniemy. Ja się tu ustawię już. Na awaryjkach. Czekam, aż ten przejedzie. I może go dorwiemy. Dobra, ty, ciekawe co... Dobra, niech jedzie, niech jedzie, niech wyprzedza po prostu. Dobra, pyk i teraz jedziemy za nim. Od razu. Dobra, gdzie pojedzie nasz... O kurcze pieczone, tego się nie spodziewałem. On robi kółko jakieś. Dobra, nie traf... Dobry, okej, okej, nie trafił w zjazd, teraz jedzie, przynajmniej po paczkę jakąś. Wszystko jasne, wszystko wiadomo. No to nie jest problem, bardzo dobre zachowanie, pojechał dookoła, w takim razie jak przegapił jeden zjazd. A co do tego właśnie gorąca, jak mówiłem, to wiecie, na zasadzie jak u was nie jest tak wcale gorąco, duszno w pokoju, jak możecie pootwierać okna, drzwi na dłuższą metę, to, to wiatrak może i wiecie, i daje radę. Jak nie macie kompa, który oddaje taką temperaturę na zewnątrz, ee, że jest właśnie giga gorąco, to też może jest okej, nie? Ale no w moim przypadku niestety, niestety wiatrak nie daje rady. Jedyne co, to jeszcze będę próbował klimator ogarnąć, ale to mówię, to też jest, to też ma swoje minusy i ciężko znaleźć na, na pewno taki, który wszyscy polecają raczej. Klimator. Dobra, nie mam pojęcia, co to ma być, ta figurka na, na głowie. Ale okej, jedziemy za tym ziomkiem. Nie wiem, czym on jedzie, możecie w komentarzach napisać, co to jest za samochodzik. Ale mam nadzieję, że nie będzie ee, myślał sobie, że jakiś, jakiś dziwny chłop go ty tutaj ściga. Nic z tych rzeczy, ja po prostu jadę, to jest zbieżność kierunków. Jedziemy po prostu przypadkowo całkowicie w tym samym kierunku. Dobra. Okej. Zbieżność z klanem przypadkowa całkiem. Jedziemy, jedziemy. Gość tutaj już przekracza cały czas tę linię. Dobra, nie może się utrzymać na, na swoim, po, po swoim pasie jechać. O, panie, ty! Ale ten tutaj zajechał. No nie wiem, co on robi, ale, ale jakieś problemy sadzi. E, widziałem właśnie, jak pisaliście o tym, że pamiętacie, jak na P C D w ogóle inne samochody były. I to mnie zaciekawił ten komentarz. E, co się z tymi samochodami stało, że ponoć Cinquecento był, Ford trzy, trzy tiry, Maluch inaczej wyglądał. Yy, Darłowa nie było w Sęczkowie, na parkingu była fabryka. Yy, był zawsze jakiś admin na serwie i to były czasy. W sensie, no wiadomo, jak był na przykład jeden serwer, to admin mógł siedzieć na serwerze, nie? A teraz jak jest tych serwerów sporo, bo gra duża ilość osób, to też może być ciężko, nie? Ty, jak ten chłop pędzi! Ale go zaraz fotoradar powinien tu cmyknąć. A, zahamował. A niemiło w takim razie mnie wyprzedził przed fotoradarem ten typ. W tym seaciku. Bardzo niemiło, kolega. Tutaj wyprzedzanko poleciał. Ja tu za chłopem jadę, a on mnie wyprzedzanie się bawi, ty. Ole się wbił na czołówę, typ. Co jest? Ale dzisiaj dymy na tym mieście się dzieją, bez kitu. Patrzcie, ten pod prąd leci też. Cyk, jeden, drugi. Dobra, mamy swojego gościa do śledzenia po prostu. Oj, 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 ale się zatrzymał nagle. Tutaj ktoś, nie wiem, wjechał nagle w ciężarówkę, zniknął, ciężarówka znika, co się dzieje, mamma mia. Ola Boga, co się wydarzyło się? O, ten uderzył też w coś. Tutaj ktoś blokuje przejazd, okej. A ja sobie paczkę dostarczę od razu. Jak już tutaj jesteśmy. Zawsze to jedna paczka więcej dostarczona. E, I tak naprawdę musimy za gościem lecieć. O kurczę, ale się wrąbałem. Ale mi się samochód tutaj wdupcył.
Dobra. Czemu to nie... A, dobra. Okej, nieważne. To jest ręczny jeszcze w tym samochodzie zaciągnięty jak zwykle. Dobra, bo zgubiliśmy już przez to. Co ty, chłopie, robisz? Co jest? Chłop po prostu wziął i wjechał w tego... w tego bota. Ej, tu jest przed nami ten gość, dobra. To on dostarczył tu paczkę i co zrobi teraz? Nie no, kolego, nie mów, że ty na Darłowo wracasz, a ten to co znowu? Kolejny jakiś. Dobra, on wraca na Darłowo, ale my nie wracamy za nim. Po prostu, wiecie, wziął paczkę, dobra, tego gościa mamy e, ogarniętego. Wziął paczkę z Darłowa, dostarczył tutaj do Karwic i wraca na Darłowo. Trochę głupie, bo może pojechać na Malechówko i zebrać paczkę od razu. Kolejną, ale wydaje mi się, że jest to jednak gracz, nie? A nie żaden bot, który udaje gracza. Botem to prędzej bym nazwał właśnie kogoś, kto, kto się zatrzymał, wysiadł z samochodu i nagle, wiecie, poszedł se, a samochód został na środku drogi. Dobra, ale mamy tego gościa do śledzenia. Także zabieramy paczkę. Zobaczymy, co on będzie robić. Na rusko, okej, świetnie. Co zrobi ten typiarz? A nie, patrzcie, przyjechał tu za nami jednak. To to jest? Icy kropka P L? Nie, co coś takiego. Alois kropka P L, okej, to Alois był. Dobra, to za Aloisem będziemy jechać. Już się ustawiamy, pięknie. Żeby tutaj za Aloisem polecieć. Ale przyspieszył, ale dał! Dobra, kierunek w prawo, pięknie. Oj, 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 oj! Problemy B M W! O kurcze, pieczone, czekajcie, on tu problematic zrobił na drodze nam. Trzeba im pomóc trochę i ich wyciągnąć. O, dobra, wyciągnąłem gościa, nara, gościu, patrz. Pallotę, co mi będziesz Aloisa, kurczę, wywalał stąd. A ten nie wiem, po co się już zatrzymał, ten to już w ogóle mógłby pojechać. Yy, no chłopie, co ty mnie bijesz? I zostawiasz samochód w ten sposób, na czarną listę, gościu, lecisz od razu. Za takie rzeczy. Zostawianie swojego samochodu nagle niezaparkowanego, ten samochód w ogóle jedzie. Nie wiadomo, co on zrobi. Kolego, tak się nie robi. Tak się nie robi, widzu. Fajnie, że widz, ale tak się nie robi. Pamiętaj, przede wszystkim zabezpiecz samochód. Coś, możesz milion, na milion innych sposobów to zrobić. Dobra, jedziemy za nim. I zobaczymy, co się wydarzy, gdzie on pojedzie. Ja mam na rusko, więc idealnie, nie? To, także to jest na, na mojej trasie. Także spoko. I lecimy, lecimy za, za gościem. Przejazd kolejowy zamknięty. Musimy tutaj zwolnić i to sporo. Ty, co się wydarzyło? Ciężarówka miała wypadek jakiś chyba. Okej, okej.
Dobra. Na chwilę, okej, ale ciężarówka ma przestranę już. Ta ciężarowa, ciężarówka nic nie zrobi. Ja bym spróbował pomóc dla ciężarówki, ale mamy samochód do śledzenia jeden. Więc jedziemy sobie za nim, zobaczymy. O kurczę, ty w rowie skończył na chwilę. Chwilę nie patrzyłem na gościa, a chłop w rowie, nie? Co się wydarzyło? On bardzo jeździ od lewej do prawej. Jakbym jechał za takim w prawdziwości, zacząłbym się zastanawiać, czy może nie jest pijany. Dobra. Musimy się wycofać teraz, tutaj. Dobra. Okej, gdzie pojedzie teraz? Czy na Malechówko, czy na Darłowo? W sumie mo- stąd może jechać i tu, i tu. <clears throat> Fajniej dla nas, jakby na Darłowo pojechał. Bo na Rusko mamy paczkę. O nie, lewy kierunek. O nie, panie, na Malechówko niedobrze, niedobrze. To my jedziemy na Rusko w takim razie. Przynajmniej z widzem jeszcze pojadę kawałek. Pojechałbym z nim na, na ten, ale on na Malechówko poleci już po nową pakę, nie? To, to już nie ma, nie ma co. Faktycznie trzeba sobie kogoś innego upatrzeć. Czyli Alois P L, potwierdzony zawodnik. O Jezu, a tu co się dzieje? Dobra, jest luka w ciężarówkach, przejechaliśmy obok. Świetnie. Dobra. Jedziemy, jedziemy, wyprzedzamy, kurczę. Frog M pięć, B M W. Pyk, pyk, pyk. Oj, tam poli- policja stała tam. pięć tysięcy! A, piętnaście punktów karnych. No i tyle z naszego zarobku, proszę państwa. Ale ja, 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 ja już to mówiłem, że jak nie mam prawa jazdy, to aż tak już się tym nie przejmuję. Szczerze. Trochę szkoda pięciu tysięcy akurat, nie? Niestety, szkoda, szkoda tej kaski za pana policjanta jakiegoś stojącego w lesie. Nie jest w żaden sposób oznakowany tam ten policjant, kurczę. E, ale to już mówiłem, to nie szkoda, teraz zarabiam tylko po to, żeby wydać te pieniądze właśnie na, na takie rzeczy. Jak będę miał prawo jazdy, to znowu będziemy uważać na drodze. Aż sobie zrobimy, mówię, cały odcinek uważania na przepisy ruchu drogowego. Ale to nie teraz, to wtedy. Tak zrobimy. Ty, to znowu on pojechał? Ten nasz ziomek? Alois? Ty, tak wygląda na to, jakby to on był. Zaraz zobaczymy, pojedziemy za nim kawałek jeszcze. I się przekonamy zapewne, czy to on. Ty, te dzwony to co pół godziny chyba biją. Chociaż takie jedno palnięcie było. Dobra, podjeżdżamy tutaj. Czy to jest Alois? Czy, czy to nie jest on?
To on, ty! I tutaj jednak pojechał. To co, on jakieś takie kółko zrobił? Ja pierdykam, nie? On, on jakieś kółko takie zrobił. Dobra, niech jedzie pierwszy. My jedziemy za nim. Ty, to, to jest tak, że ja raz za nim jadę, a raz on jedzie za mną, nagle się okazuje. Bez kitu. Tak na zmianę za, za sobą jeździmy. Oj, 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 panie, jak on się tu zatrzymał. Praktycznie do zera. Prawie jak Bartek, zatrzymujemy się przed każdym przejściem dla pieszych, nawet jak nikogo nie ma. Zatrzymujemy się, żeby się upewnić. <laughs> czy, czy nikt nie, nie przechodzi, albo nie będzie za godzinę przechodził. Dokładnie tak. Dobra. O kurczę, to zlagowany, zlagowany był. Żeby nie było, teraz on się nie zatrzymał. Tylko się zlagował. No, ta betka nawet szybka, nawet, nawet niezła, jeżeli o to chodzi. Aczkolwiek na tyle szybka, że pięć tysięcy mandatu można trzasnąć na tej drodze przed nami właśnie. No co poradzisz, no moc kosztuje, że tak powiem. A my jedziemy za gościem i musimy dotrzymać mu kroku. Więc, więc spróbujemy. Nie no, dwa razy mnie ta sama policja nie może chyba śmignąć, nie? O kurczę, ale ja już tu przyhamuję mocno. Takie wyścigi to się źle mogą później skończyć, faktycznie. Panie Alois. Pan żeś faktycznie chyba też V-Maxa tam testował swojego. Dobra, jest stóweczka. Zwolniliśmy sporo. No i możemy jechać znowu. O kurczę, jak nosi, jak nosi to B M W. Nosi fest ten samochodzik. O, ale kraksa, panie. Panie, ale kraksa tu się wydarzyło. Ale kraksa, panie. Daj mnie pan na mój pas wrócić. Dobra, jedziemy, jedziemy dalej. On za nami pewnie pojedzie. Ale nie, no myślę, że zdecydowanie, proszę państwa, w tym odcinku to było na tyle. Eee, Alois jest potwierdzony, Alois kropka p l, pozdrawiamy. Potwierdzony zawodnik, jeździ całkowicie normalnie, czasem trochę za szybko i niebezpiecznie, ale to prawie jak każdy. Tutaj tymczasem gość powinien zostać zbanowany za blokowanie przejazdu e, kolejowego, e, bo powinien już dawno się ten chłop stąd y, teleportować. No na przejeździe to wiecie, no nie ma innego przejazdu do, do zrobienia. I ciuchcia rozwiązała problem, czy nie? Trochę niby tak, ale jednak nie do końca. Mogliby gościa wywalić. To, to jest gość do wywalenia po prostu. Od razu, patrzcie, pokażę wam. Żeby nie było, to jest y, ten ziomek. Macie jego nazwę. Do wywalenia gość.